Witam, witam wszystkie znaki powietrza. No i mamy marzec, pełnia księżyca, która jest w Pannie, więc zaistnieje tutaj potrzeba organizacji, reorganizacji, porządku, wyczyszczenia tego, co jest niedobre, czy kogoś wyrzucić ze swojego życia. W każdym bądź razie oglądajcie jeszcze inne kanały astrologiczne, abyście mogli wiedzieć, jak postępować, jak się planety Wam układają i czy przeczekać, czy posunąć się do przodu. W każdym bądź razie decyzja musi być tutaj po prostu podjęta. Wiadomo, że jest to rok bardzo transformacja po prostu zajdzie. Zajdą duże przemiany w tym roku dla wszystkich znaków. I chcę Wam bardzo podziękować za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, że mnie, och, muszę podnieść, subskrybujecie i piszecie do mnie komentarze. Jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście czy subskrybowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry, przyciskając przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie mogli dostawać powiadomienia o moich nowych filmikach. Moi drodzy, nie musicie mnie więcej szukać. Z kolei jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, to proszę do mnie napisać, a ja w przeciągu kilku dni Wam odpiszę z informacją. Więc pierwszą Waszą kartą jest Paź kielichów. No, piękna wiadomość emocjonalnej natury. To może być wiadomość od Waszych dzieci do 35 roku życia lub Wy będziecie działać taką właśnie energią. Czyli możecie dostać zaproszenie na ślub, chrzciny lub też zaręczyny, albo ktoś Wam oznajmi, że chcą się po prostu Wasze dzieci pobrać. Możecie to być i Wy właśnie działać taką energią, czyli powiecie swoim dzieciom z kolei, że wychodzicie za mąż lub macie partnera, z którym chcecie się związać. A w każdym bądź razie piękna wiadomość Natury emocjonalnej, bardzo pozytywnej zresztą. No, osoba, no jest tutaj piękna ilustracja, bo z tyłu jest drzewo, które dopiero zaczyna kwitnąć, no i jest wiosna, więc nie ma się co dziwić, tym bardziej, że to jest właśnie pełnia księżyca i wiosna za parę dni kalendarzowa. Więc jest tutaj i jelonek z małym jelonkiem, przy wodzie stoją, jest z tyłu kamień, na którym jest wszystko wypisane praktycznie koło tej osoby. Jednym słowem, to jest coś, przez co będziecie wy musieli przejść lub wasze dzieci. Księżyc. I to w pełni, czyli manifestacja tego, czego pragniecie. A może się to tyczyć osoby spod znaku raka, bo rak tutaj jest też. W każdym bądź razie zwróćcie uwagę na swoje sny i znaki, które będziecie dostawać od Wszechświata, Bozi czy aniołków, moi drodzy. To jest karta numer 1. Więc ponieważ jest pełnia księżyca, piszcie intencje i wasze pragnienia mogą się uiścić, zrealizować, spełnić. Zwróćcie uwagę na swoje sny i znaki, moi drodzy, bo to jest bardzo ważne. Ale pod koniec miesiąca jest tutaj jakaś tęsknota. Tęsknota za kimś, a kto może być dalej. Może to być związek na odległość i czujecie się bardzo zranieni, bo ta tęsknota po prostu wam przysłania cały wizerunek waszego związku, więc i negatywne myśli się pojawiają. No, radziłabym po prostu nie myśleć negatywnie, żeby wymanifestować to, czego właściwie pragniecie. Tym bardziej, że mamy tutaj szóstkę pentakli pod koniec miesiąca, czyli kartę spełnionych życzeń, moi drodzy. Widać, że jeżeli jesteście w jakimś związku, to będzie tutaj coś podpisywane.
Więc zwracajcie też uwagę na to, czy Merkury się nie cofa, bo jeżeli Merkury się cofa, to nie podpisujcie żadnych certyfikatów czy dokumentów. Poczekajcie, aż wyjdzie na prostą. A równie dobrze to mogą być sprawy dotyczące rozwodu albo jakieś legalne, urzędowe sprawy. Ale widać najwyraźniej, że to jest karta spełnionych życzeń, czyli to prawo będzie po waszej stronie. Jednym słowem, nie macie się czym przejmować. No i oczywiście 21 to jest runa, moje drogie jedynki, runa Laguz. Więc może dojść do tego 21, czyli będzie to ważny jakiś dzień. Może to się tyczyć osoby, która się urodziła 21, która jest powiązana w jakiś sposób z tymi rozłożeniami. Może to być osoba, która się urodziła drugiego pierwszego albo pierwszego drugiego, lub mieszkacie pod numerem 21, lub ta osoba pojawi się po prostu w waszym życiu 21. Jednym słowem, w jakiś sposób będzie to z wami rezonować. I zwróćcie uwagę na swoje sny i znaki, moi drodzy, bo jest to tutaj przy pełni, możecie wymanifestować to, czego pragniecie. Jednym słowem, zaraz przeczytamy Laguz 21. 21 Laguz. Woda pierwotnych epok geologicznych, praocean, źródło życia, prawo, przyczyna, moc oczyszczająca, wtajemniczenie, życie, cnota, siła życiowa, lecznicza moc ziół, test, intuicja, Laguz reprezentuje głęboko ukryte, lecz twórcze i płodne siły natury, wtajemniczenie, surowy egzamin na mistrza, natychmiastowe działanie, dalszy rozwój na skutek braków, niedostatków, wzrost, podróż morska, długa podróż, podróż będąca zrządzeniem losu, morze życia, morze nieświadomości i rozwój.
Zastosowanie. Zastosuj runę Laguz dla wzmocnienia Twojej zdolności wobec przeciwności losowych, dla ochrony przed zdradą spowodowaną strachem i przed magią trucicielską. Użyj jej do pomocy w nabywaniu i stosowaniu wiedzy o lekarstwach i magicznych właściwościach ziół. Jako amulet chroni przed wypadkami, zatruciami, niebezpieczeństwami na morzu. Jako talizman wspomaga zdobywanie wiedzy o ziołach i dających bezpieczeństwo w podróży, podczas trudnych egzaminów też. Także to jest numer 21 i jedynka po prostu taka odwrócona. No, Laguz. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia. Witam, witam wszystkich tych, co wybrali kartę numer 2. No cóż, a zaczynamy. Chcę Wam tylko przypomnieć, że to są karty na pełnię księżyca, która jest 18-19 marca. Oczywiście jest ona w jakim to znaku? W panience, więc zaistnieje tutaj dużo porządku, czyli organizacja, reorganizacja, wyrzucenie tego, czego nie chcemy, uporządkowanie swojego życia zawodowego czy też osobistego. W każdym bądź razie zachodzą tutaj zmiany dla każdego znaku i chcę Wam też i podziękować za to, że ze mną jesteście i że mnie subskrybujecie, a ci, którzy jeszcze mnie nie zaprenumerowali czy subskrybowali, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry, przyciskając przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie dostawać wszystkie powiadomienia o moich filmikach i nie będziecie musieli mnie szukać. Ci, którzy chcą ode mnie dostawać, przepraszam, którzy chcą mieć przeze mnie karty postawione prywatnie, to proszę do mnie napisać, a ja w przeciągu kilku dni Wam odpiszę. Moi drodzy, pierwszą Waszą kartą jest As mieczy, początek czegoś pięknego i nowego. Odniesiecie tutaj w jakiejś kwestii, sytuacji czy w aspekcie triumf. To jest też karta i pieniążków, i miłości. Początek czegoś naprawdę pięknego. Tym bardziej, że mamy tutaj pazia, paź monet, paź pentakli. To się może tyczyć dzieci do waszych dzieci do 35 roku życia lub wy będziecie działać taką energią, moi drodzy. Więc nadchodzą te pieniążki. Może właśnie jedno z waszych dzieci prosiło o jakąś pożyczkę, czyli składali podanie o pożyczkę czy dofinansowanie na jakieś cele. Mogą to być studia, może to być remont, może to być na budowę na przykład mieszkania, czy remontu mieszkania, czy też budowę domu. W każdym bądź razie te pieniążki, a możecie i wy tak, też taką energią działać. Jednym słowem, te pieniążki do was nadchodzą. To może być też i właśnie pozytywna wiadomość typu finansowego, materialnego. I jeżeli macie pracę, to jesteście z niej bardzo zadowoleni, bo nie dość, że się opłacacie, to i możecie jeszcze dodatkowo coś odłożyć, co jest w sumie bardzo dobre, piękne. Tym bardziej, że mamy temperance, czyli umiar. Umiar Wam pod koniec miesiąca będzie towarzyszył, czyli jest tutaj duża równowaga pod każdym względem, czyli zrównacie się ze swoją energią, będziecie mieć pod koniec miesiąca naprawdę bardzo pozytywny kanał wspaniałej energii. 20 to jest runa wasza ochronna, moi drodzy. Z kolei, no właśnie, tego nie powiedziałam, jeżeli nie macie partnera czy partnerki, to może być byk, panna albo koziorożec, moje drogie dwójeczki. To jest karta numer 2, chyba powiedziałam. Nawet nie jestem pewna. W każdym bądź razie może dojść do tego 20.
A może być ktoś urodzony 20 lub będziecie widzieć często dwójki albo 20, 20, 20, czy 20, 22, czy 2, 2, 2, czy 20, 20. W każdym bądź razie w jakiś sposób to będzie z Wami rezonować, moi drodzy. No i to by było tyle, moje drogie dwójeczki. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia. Witam, witam wszystkich tych, co wybrali kartę numer 3. Tylko zmienię okulary, bo o, <laughs> do czytania inne i do widzenia też inne. Dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, subskrybujecie, piszecie do mnie komentarze. Jestem Wam bardzo, ale to bardzo za to wdzięczna. Jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście czy subskrybowaliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry, przyciskając oczywiście przy tym dzwonek, bo wówczas będziecie dostawać powiadomienia o moich filmikach bezpośrednio na swoją skrzyneczkę. No, to są rozłożenia na pełnię księżyca, moi drodzy. I oczywiście jest ona, pełnia księżyca jest w Panience, więc zaistnieje tutaj potrzeba organizacji, reorganizacji, porządku, a wszystkie znaki będą przechodzić przez jakieś transformacje i przemiany w tym roku. Jedni mniej, drudzy więcej. Więc oglądajcie jeszcze dodatkowo kanały astrologiczne, bo wówczas będziecie mogli mniej więcej się dowiedzieć, czy działać, czy nie działać, czy przeczekać. W każdym razie dla każdego znaku jest to coś innego, moi drodzy. I no właśnie, i zaczynamy. Jednym słowem, pełnia księżyca 18-19 marca, pisać intencje, a przede wszystkim wyzbyć się tego, co dla Was nie pracuje, tak żebyście mogli ten rok przejść z łatwością i lepsze jest łatwe życie niż pełne problemów. W każdym bądź razie musicie sami dokonać wyborów. Jeżeli tego nie dokonacie, to wszechświat Wam w tym po prostu pomoże. No, chcę, żeby... O, wypadło, dobrze. Jera. Dobrze. Piękna runa, bo karty niezbyt ciekawe macie. Pierwszą waszą kartą jest dziewiątka kijów, moi drodzy. No cóż, bronicie swoich zasad. Jesteście pewni, że jesteście, stoicie przy tych swoich zasadach i bronicie ich. Albo macie rację, albo nie. To się może okazać dopiero w praniu. W każdym bądź razie bronicie ich zaciekle, bo wiecie, że macie rację. Szóstka, nie szóstka, siódemka, Boże, siódemka kielichów. No, karta, wszystkie kielichy macie wypełnione po brzegi, ale nie wiecie, co jest w siódmym kielichu. I w tym wypadku macie nadzieję, że ten siódmy kielich jest wypełniony tym, czego pragniecie i chcecie, bo bronicie swoich zasad dalej. No, ale będziecie dosięgać tych gwiazd, dlatego że nadzieja, gwiazda to nadzieja, to będzie Wam towarzyszyć przez następne 2 miesiące. I bez względu na to, jakiej tej sytuacji czy aspektu bronicie, to jest duża nadzieja na to, że dosięgniecie tych gwiazd. To będzie Wam towarzyszyć przez następne 2 miesiące. Niemniej jednak to jest duże dla Was wyzwanie, bo widać, że wzięliście na swoje barki więcej niż możecie unieść. Czyli tych dylematów, tych problemów, a tych kłód pod nogami jest bardzo dużo. To się może tyczyć waszego związku, waszej pracy, spraw jakichś urzędowych, a 7 kielichów mówi przede wszystkim o relacjach i związkach. No, Jednym słowem, za dużo pod koniec miesiąca się okaże, że za dużo wzięliście na swoje barki. Zmiany tutaj muszą u Was jakieś zajść, moi drodzy. No rozłóżcie te problemy, z czym się borykacie, na etapy, bo inaczej, no po dziesiątce jest jedynka, czyli nowy początek, ale z drugiej strony możecie tego nie unieść. I wtedy może przyjść jakieś choróbsko, czego Wam po prostu nie życzę, więc rozłóżcie sobie to na etapy, nawet na te 2 miesiące, bo jest nadzieja na to, że wyjdziecie na prostą, moi drodzy. Tylko 5 kijów w jedną, 5 kijów w drugą i wówczas zobaczycie drogę przed sobą, moi drodzy. 12. No, może dojść do tego 12 o 12 godzinie lub ktoś, kto jest powiązany, lub wy żeście się urodzili 12, lub ktoś, kto jest powiązany z tym czytaniem, jest urodzony 12 lub 1, 2, lub mieszkacie pod 12. W każdym bądź razie w jakiś sposób będzie to z wami po prostu rezonować, moi drodzy. No i przeczytamy tą 12, czyli to jest Jera, no piękna runa. To jest ochronna runa, więc namalujcie ją sobie. Jera to są takie dwie strzałki zachodzące na siebie, jedna w prawą, druga w lewo, czyli 12 numer. To jest piękna runa, moi drodzy. Jera ci mówi: pory roku, żniwa, dobry czas, sprzyjający okres, cykl życiowy, ruch bez końca i bez początku, urodzajność, harmonia, zdrowy rytm, dostatek, cykliczność, sprawiedliwość, prawo, życzliwość, spełnienie się losu, marzenia, zmiana zgodna z potrzebą, spełnienie się losu, marzenia, spełnienie się losu, przecież ja już to czytałam. Aha. Spełnienie się losu, marzenia, zmiana zgodna z potrzebą twojej duszy, początek i koniec jakiegoś obiegu. To, co teraz zaczynasz, spełni się dopiero za jakiś czas. Zbieranie plonów z ziaren posianych jakiś czas temu.
Sposobny czas, zbiory owoców pracy dawniej wykonanej, działanie w harmonii z naturalnymi, organicznymi prawami, zdolności twórcze we wszystkich zakresach działalności, urodzajność, wynagrodzenie i rozwój, moi drodzy. Czyli bardzo ładna runa. Zastosowanie dla poparcia swoich projektów, dla zabezpieczenia ich przyszłych plonów, a także dla łagodnego wprowadzenia spokoju i harmonii. Runa Jera ułatwi Ci odzyskanie zdrowego związku z naturalnymi cyklami i dokonanie korekty organicznych nieprawidłowości. Runa ta symbolizuje mistyczne zaślubiny. Jeśli wymienisz runy między kobietą i mężczyzną, między wojownikami czy przyjaciółmi, pomocna przy wybieraniu szkoły, pracy i miejsca urlopu, moi drodzy. Także wspaniała runa, narysować ją sobie. Takie dwie strzałki, to jest Jeran, każda w inną stronę i przy wymianie z ukochanym będzie Wam to po prostu towarzyszyć, moi drodzy. No i to by było tyle. Dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.